Chłopaki, stoczyłem się. Już po pierwszym odcinku po powrocie skończyły mi się pomysły na odcinek. Dlatego postanowiłem, że zrobię sobie same quizy. Tak więc weźcie sobie w prawą rękę harnasia i lecimy. Kim byłbyś w XIX wieku? Który zestaw cech najlepiej do ciebie pasuje? Ogólnie ja jestem taki spokojny chłopak. Ja się naprawdę rzadko denerwuję. Mnie ciężko wyprowadzić z równowagi. Dlatego biorę sumienność, inteligencję i cierpliwość. Jaki temperament posiadasz? Melancholik, ale to tylko dlatego, że lubię harnasia. Wybierz swój XIX-wieczny strój. Mi się podobały sweterki. Są tu sweterki? Czy to jest sweterek? Nie powiedziałbym. Nie ma tu sweterków? Dobra, jako że to mi najbardziej przypomina sweterek, to wybiorę to. Na które XIX-wieczne wydarzenie najchętniej byś się udał? To chyba nie jest quiz dla mnie, jakby ja nie wiem, że ja się w ogóle nie znam na XIX wieku, to jeszcze ja mam taki chujowy gust. Tajemne spotkanie spiskowe dotyczące rewolucji, czy niebezpieczna misja pełna nieobliczalnych przygód? Bo wiecie, bo z jednej strony można zaplanować na kimś rewolucję, ale z drugiej strony można udawać spy gaming.
Spy Gaming.
Lubisz walczyć o swoje poglądy? Tak, kurwa, jestem feministką, skąd wiedziałeś? Które zdanie najlepiej do ciebie pasuje? Mam wrażenie, że czuję więcej niż inni. Jak nie wiadomo, o co chodzi, to chodzi o Jaki jest twój ulubiony przedmiot szkolny? O Boż. Nie wiem, ja bardzo lubiłem plastykę, bo albo inny i żaden. Ja za bardzo tam się nie interesuję już tam przedmiotami szkolnymi, nie? Jak radzisz sobie przy wystąpieniach publicznych? Bardzo dobrze. Jestem buntownikiem. W XIX wieku byłbyś buntownikiem, czyli osobą ceniącą swoje poglądy, śmiałą i bez względu na konsekwencje wierną temu, co kocha. Podoba ci się wynik? Podziel się wynikiem w komentarzu. Nie podzielę się wynikiem w komentarzu, bo nawet nie wiem, co to oznacza. Zaplanuj ślub, a otrzymasz... O kurwa, nie. Jakie było twoje spełnione marzenie w poprzednim wcieleniu? Wolisz morze, ocean czy góry? Morze, ocean. Chciałbyś być sławny? Tak, bardzo. Tak jak ten pan tutaj, nie znam go, ale on na pewno był sławny i on też na 100% był sławny, on był bardzo sławny, ale ja go nie znam. Nie wiem, ja sporo ludzi nie znam. Co jest twoją pasją? Czemu nie ma tu nagrywania na... Żartowałem, nagrywanie na YouTube to nie jest moja pasja. Jak myślicie, dlaczego tak sobie poszedłem po mleko i nie wróciłem przez 4 miesiące? Hm? Dobra, to nie wiem, rysowanie, chuj. Jak ja to nie... Masz rodzeństwo? Ja. Czy jesteś żądny przygód? Nie. Nie lubię podróżować. Nie, nie kręci mnie to. Czy lubisz uczucie adrenaliny? Nie wiem. Nigdy tego nie odczułem. Lubisz niebezpieczne wyprawy? Nie wiem, bo na takich też nigdy nie byłem. Masz plany dotyczące kariery zawodowej lub spełniłeś już w tej kwestii?
Czekaj, co? Tak, mam plany. W przyszłości mam zamiar zostać streamerem z Movie Star Planet. Wierzysz w ogóle w poprzednie wcielenia? Reinkarnacje? Nie wiem, czemu by nie. Jak myślisz, ile miałeś lat, gdy skończyło się twoje poprzednie życie? Zdechłem jako noworodek, dokonali na mnie aborcji. Wyjechanie nad morze, ocean, yeah! Gdybym kurwa tego nie powiedział tutaj, to by na pewno tego nie stwierdzili. Uwaga, teraz quiz Minecrafta! Który z tych bloków wolałbyś ukraść jako Enderman? Tak szczerze, to jest bardzo interesujące. Po samym tytule mi się spodobał ten quiz. Który blok wolałbyś ukraść? Blok diamentów, blok netherytu. Jako że diament tutaj się ładnie świeci, to jakby netheryt się nie świeci, ale za to ma większą cenę. Jakby jest cenniejszy, dlatego wygrywa blok netherytu. A większość by wybrał blok netherytu. Który z tych bloków wolałbyś ukraść, gdybyś był Endermanem? Płaczący obsydian czy zwykły obsydian? Jebać beczki. A, szulkerowa skrzynia, magiczna latarnia. Tak szczerze, magiczna latarnia może boleć, jak ma by się trzymało w ręce. Nie wiem dlaczego, ale chyba szulkerowa skrzynia, miałbym dodatkowy plecak. Ja pierdolę, no tak, jakbyś miał taką szulkerową skrzynkę, to byś mógł tam więcej bloków wnosić. Kurwa, czemu Endermany takiej opcji nie mają? Który z tych bloków wolałbyś ukraść, gdybyś był Endermanem? To jest taki brzydki. Szkarłatny pień. Trzon, sorry. Który z tych bloków wolałbyś ukraść, gdybyś był Endermanem? Tak szczerze, gąbka. Gładki kwarc, piasek dusz. Ha, to jest ciężkie, bo gładki kwarc jest chujowy, a piasek dusz też jest chujowy, ale nie wiem, cokolwiek. Żółty beton, czarny beton. Lubię czarny kolor. Żółty kolor. Ej, ale właściwie to ja jedyne pytanie, przy którym poprawnie myślałem jako Enderman, jakby był Endermanem, to jest właśnie to, jakie by miał korzyści, gdybym korzystał z tego, nie? Ja muszę myśleć jako Enderman, muszę być tym Endermanem. Dobra, tak więc, jakie bym miał korzyści z TNT? TNT, nie wiem. Czy ja w ogóle mógłbym odpalić to TNT? To chyba byłby dla mnie taki typowy klocek dirtu, taki typowo useless. Lepki piston. Kurwa, dobra, przy tym to ciężko mi myśleć jak Enderman. Ja sam nie wiem, co bym mógł tym robić. Latarnia morska czy blok purpuru? A więc latarnia morska się świeci. I to wszystko. I bym mógł widzieć w ciemności, ale Enderman i tak widzi w ciemności. A blok z purpuru? Nie wiem, to jest blok z...
Jego własnej wyspy. Jako że jestem Endermanem, to jakoś prawdopodobnie nie wrócę na swoją własną planetę. To blok purpuru myślę, że byłby optymalny. Ze względu na nostalgię, która mnie nosiła podczas gdy żyłem na tej planecie. Dynia czy wypolerowane czernitowe cegły? Kurwa, jak tu myśleć jak Enderman? Ja nie umiem myśleć jak Enderman. Ja nigdy nie byłem Endermanem. Dynia. Założę sobie ją na łeb i będę straszyć Steve'ów. Netherrack czy blok magmy? Bo zdecydowanie netherrack ze względu, jakby blok magmy może boleć w ręce. Nie, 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 nie. Blok magmy zdecydowanie nie. Ja nie mam 2 IQ przecież. Szafa grająca, blok miodu. Miodek jest pyszny. A szafa grająca nie wiem, mogę tam włożyć. No i to wszystko. Czy jesteś sobowtórem Wersow? Dobra, tak na serio. Dobra, więc ja jestem fanem Wersow, każdy to wie, więc powinien być tylko jeden wynik. Jaki typ osobowości reprezentujesz? Realistę, pesymistę? Nie wiem, Werter bardzo często mi mówił, że jestem realistą. W jakim przedziale wiekowym się znajdujesz? Wiecie? Sorry, misklik. Jakiej płci jesteś? Jestem płci. Nie chcę ujawniać jej, bo wtedy zostanę zdyskredytowany, że jestem chłopem, więc nie mogę być sobowtórem Wersow. Co nie, Wersow? Czy posiadasz psa?
Ty, fajny jest ten pip.
Jaki jest twój ulubiony smak lodów? O, a propos lody, zaraz idę po lody, bo jestem spragniony lodów. A ja bardzo lubię śmietankowy. Masz drugą połówkę. Czy nagrywasz na YouTube? Oczywiście, nagrywam na YouTube. Nagrywam i to bardzo, bardzo, bardzo lubię. Jaki rodzaj muzyki z podanych najbardziej przypada ci do gustu? Jakiej długości masz włosy? Długie. W chuj długie, mam aż do dupy. Tymi włosami nawet się podcieram. Czy udzielasz się w mediach społecznościowych? Oczywiście.